40 przedstawicieli różnych profesji, ponad 350 koncertów w kraju i za granicą. Olsztyński Chór Collegium Baccalarum to amatorski zespół działający na rzecz upowszechniania kultury muzycznej w środowisku lokalnym i nie tylko.
Ojej, chciałabym dołączyć do takiego chóru, tylko czy będzie taka możliwość? Okazało się, że tak, że z otwartymi ramionami i to był taki pierwszy zastrzyk energii bardzo pozytywnej, a później przez kolejne próby poznawałam koleżanki, kolegów, jakby troszkę wzrastałam w tej atmosferze właśnie takiej przyjaznej, życzliwej i radości ze śpiewania, bo to jest kwintesencja tego chóru. My tam przychodzimy, bo po prostu lubimy to robić.
Nikt nas do niczego nie zmusza. My sami o sobie decydujemy, sami wymyślamy koncerty, sami wymyślamy podróże nasze, bo chcę powiedzieć, że to, co mi się bez przerwy śni, to są nasze chórowe podróże zagraniczne.
Chór powstał w październiku 1987 roku. Jego założycielami byli Lechosław Ragan, Janina Rusak i Barbara Rytwińska. Chórzystów prowadzili Lechosław Ragan, a następnie Jan Połowianiuk. Od 1997 roku chórem dyryguje dr Agata Wilińska. Od czasu objęcia przez nią dyrygentury można mówić o złotym wieku Collegium Baccalarum, bowiem większość nagród i wyróżnień chór zdobył właśnie w tym okresie.
Chór Collegium Baccalarum to jest grupa wspaniałych ludzi, bardzo zaprzyjaźnionych, którzy mają niezwykłą pasję, ukochali śpiew, ponieważ w momencie, kiedy znaleźliśmy się w Unii Europejskiej, te wyjazdy zagraniczne są ułatwione. Wyjeżdżamy, śpiewamy, wzruszamy, ale także zwiedzamy.
Zespół wykonuje utwory kompozytorów polskich i zagranicznych. Wśród nich są pieśni staropolskie, religijne, ludowe oraz kompozycje współczesne.